Są i oni. Dzień dobry, dzień dobry.
Robimy półkę. Tu mamy zaznaczone, dla was już zaznaczyłam punkty, gdzie będzie odkąd dokąd ta półeczka. Jedna półeczka długa na 1,20 m. I chciałabym, żeby troszeczkę wystawała. Czyli ona gdzieś by była gdzieś dotąd.
Aha.
A znacie się na tym?
No ja robiłem przy remontach i przy wykończeniach i tak dalej. A nie ma pani
Coś znajdę.
miarki?
A gdzie jest skrzynka ze sprzętem, który jest potrzebny?
Weź to na chwilę odstaw.
Miarka zwyczajnie mogła się już nie zmieścić do widocznie pełnej reklamówki.
Zaczynamy, panowie, od zmierzenia profilu i wybrania odpowiedniego, który nam utrzyma konstrukcję na ścianie, czyli profil UD30, który mamy taki, prześcienny. Proszę bardzo.
Że pani... A ma pani jakieś nożyczki do obcinania tego profili?
Coś jeszcze?
No i wkrętarkę.
A wy bez sprzętu przyszliście?
No bez.
Czy tych panów można nazwać fachowcami? Nie sądzę.
Miarę mam taką.
Dobra, taka może być.
Taką metrówką to się mierzy bicepsy.
No to miara na miarę fachowców.
A, jeszcze nożyk.
Okej. Ile czasu wam to zajmie?
Z takimi żądaniami praca może się przedłużyć.
Macie jeszcze takie coś chyba będzie potrzebne, nie?
Właśnie, no właśnie, no.
Ile czasu?
Ile godzina?
Czas start.
Po ustaleniu szczegółów w ruch poszła reklamówka, ale fanami takich sprzętów zdecydowanie nie jesteśmy.
120?
Na samym starcie błąd. Ten profil jest za słaby. Mocniejszy jest 3 cm naścienny, który nam pozwoli uzyskać stabilną półkę.
Ten dzień chyba nie należy do panów. Ostatecznie udało się przewiercić, tak samo jak i dobrać odpowiednie kołki, choć szczególną dbałością panowie nie grzeszą.
Panowie, a poziom to wy w ogóle trzymacie? Czy nie trzymacie?